Są wyprawy, które nie mogą się udać, a właśnie za to je kochamy, że się wtedy udają. Już mieliśmy jechać, nie da się łowić, kotwica z betonu nie daje rady, dziewiątka do tego nie daje rady.
Znaczy tą rybę złapał Krzysiek, nie?
Nieważne, kto ją złowił, pokaż. Chciałem zmierzyć, weź ją, połóż ją na czymś może.
Ważne, ważne.
Weź ją połóż na podbieraku, bo muszę ją zmierzyć, bo chcę i tyle.
36,5.
Dziękuję. Dawaj ci zdjęcie zrobię.
Piękna ryba.
2 minuty po wrzuceniu, cyk, dziękuję. Poczekaj. No. A kto się boi, to niech siedzi w domu. Poczekaj, to dopiero rozgrzewka. Piąteczka. Jedziemy.